Ho, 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 majtkowie i majciarze. Witam w załodze XCHARLIE i zapraszam na pokład. A.
Jeśli narobiłeś lipy w Polsce i musisz zdupcać za granicę, a nie posiadasz żadnej poduszki finansowej, nic nie szkodzi. Możesz spieniężyć swój ekwipunek w błyskawiczny jak kangur sposób. Wystarczy tylko, że wejdziesz na stronę PirateSwap, a jeśli jesteś chociaż trochę charakterny, to użyjesz kodu XCHARLIE, który daje ci trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania na stronę, plus trzydzieści dolarów więcej do trzech pierwszych transakcji. Pozdro koty.
Siemaneczko drodzy widzowie, witam serdecznie na C S G O Skinsie. Ostatnio na live'iku graliśmy sobie trochę na rękach, wam się trochę podobało, także może jakiś kontencik z tego zrobimy, jakieś odcineczki, zobaczymy. Przede wszystkim śledźcie Discord Fabryka Skinów, tam konkursiki, wpłacajcie z kodem XCHARLIE, jeżeli wpłacacie z kodem XCHARLIE, każda złotówka wpłacona daje wam jeden ticket do konkursu, na przykład na kosy. Także to bierzcie też na, pod uwagę, że jeżeli macie możliwość wpłacać u kogoś, u kogo są konkursy, no też warto. Oczywiście dzisiaj skrzyneczki, zobaczymy w ogóle Blazer Case, Kanta Case, Kanta... Eee, widzowie, jakie skrzyneczki bardzo ładne, dobra. Fajne eventowe skrzyneczki, ja tutaj się rozejrzę jeszcze, czy na pewno nie ma nic takiego nowego. Porcelanowa skrzynka też w ostatnich odcinkach sobie testowaliśmy. Zbrojownia, no tutaj możecie, wiecie co, zawieszki sobie dropnąć. Ja wam polecam w ogóle zainwestować w zawieszki, bo za niedługo będzie naprawdę dosyć duża przewaga procentów, jeżeli chodzi o profit. Dobra widzowie, wiadomo, jaki kodzik, wiadomo co. Co może zaczniemy od skrzyneczki tej Blazer Case, sto dwadzieścia sześć Ziko, Karambit, ruby, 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 ruby. Skeleton, Dopplerek, fajne kosy, rękawice też mi się podobają, Shadow Daggers, wiadomo. I ta A W P-ka, ta A W P-ka jest naprawdę fajna. Dlatego polujemy, polujemy, polujemy widzowie. Let's go. S S G takie, ciekawe ile takie kosztuje. trzydzieści cztery Ziko. Mhm. Jeszcze raz otwórzmy. Korteksika to mamy. Dobra, lećmy jeszcze raz, ostatni raz. Blazer Case. Kurczę, no, mu-, tu musi coś dropnąć dobrego. A z boost modem jakbym walnął. dwieście pięćdziesiąt złotych, dobra, otwórzmy raz. Boost mod, boost mod, boost mod, boost mod, wild chill. Kurczę, ta rękawica jakby oddało. trzydzieści cztery, dobra, ostatni raz otwieram. Jest szansa. No nie, no znowu wild chill. Dobra, sprzedam to i otworzę jeszcze raz, ale ostatni. siedemnaście zeta. Neon. Dobra, nie no, uciekamy z tej skrzyneczki. Uciekamy z tej skrzyneczki. Okej, tutaj mamy na zero, powiedzmy, dobra. I Kanta case. Kanta, pamiętajcie, nie dajcie się kantować. Neon Noir może być. Neon Noir może być, nie, nie mówię, że nie, nie mówię, że tak. Na zero skrzyneczka.
I Primal. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze trzy skrzyneczki tej skrzynki taj tańszej. Wpłacasz stówkę z kodem xcharlie, nie dość, że masz sto ticketów. To jeszcze zobaczcie, jakie skiny drobią. BUM! Disco też to coś tam warte, coś tam warte. Szkoda, że nie ten sort. Aha, dobra widzowie, idziemy na bitewkę. <laughs> Idziemy na bitewkę na totalne odkucie, także... Także tak, niedługo na live sobie też wybierzemy coś. Ej, co to za skrzynki jakieś nowe, patrzcie. Dodamy se. Weź. A tu też jakaś skrzynia nowa? Lecimy. Na Joker modach to twórzmy, dobra. Na trzy osoby, normalnie. I to może być ciekawa bitwa, nowe skrzyneczki, a to ze stickersami są. Ło, jaka M K tam była! Za dwa i pół koła. Botemilcia, lecimy z tym. Lecimy z tym koksem, widzowie! Tak jest, okej, mamy wąsatego. O kurcze, pięćdziesiąt dziewięć ziko i samo, ogarnij się. Patrzcie, jakie w ogóle naklejki nowe. Zawieszki teraz. No niestety, ostatnia skrzynia, ostatnia skrzynia. Ajajajajaj, niestety widzowie. Niestety, bo isamu dropnął, no ale skrzynka taka, wiecie, wiecie, wiesz. Yy, tu koleżka, dołączmy sobie do niego, one tap. Lecimy, bo to Alex, one tap, one tap. pięć procent na Cyrex, jest duża szansa tak naprawdę, pięć procent z dziewięćdziesięciu pięciu, wiesz. Okej, jest, siedzi dla nas, pięknie. Chociaż tyle, no to nie jest jakaś duża kwota. Ajaj, emeczka by było ładnie. Ale aczkolwiek wiecie, zawsze to jest coś, także widzowie co? Spełniajcie wymagania z opisu. Przejdźmy sobie jeszcze na Santa Back Case, Snowfall. I może otwórzmy sobie takiego Marble Fade'a jednego, jeden procent. A może siądzie. No, uciekamy. Lecimy na te Santa Case, otwórzmy sobie tych Santa Case'ów. Kilka Orphan, ok. I wiecie co? Zrobię, otworzę jeszcze dwie skrzynki te. Ile to się kosztuje? dwieście czterdzieści złotych, ładnie. A tutaj? O, i Asimov, ładnie. Ładnie, ładnie, bardzo ładnie. Ładnie bardzo. Także dobra. Snowfall Case, Boost Mod, sto sześćdziesiąt osiem złotych, zobaczmy. No, no, ile to kosztuje? Szkoda, że nie Dragon Store, ile to kosztuje? sto pięćdziesiąt siedem najmniej, dobra, jeszcze raz. Jaki ciekawy w ogóle Famas. Ciekawy bardzo Famas, widzowie. sto pięćdziesiąt cztery ziko. Także ładnie. Mm, wiecie co, ja sobie sprzedam to. Ja zrobię bitewkę, taką ostatnią bitewkę zrobimy na zakończenie. Potężną bitwę. Z tych nowych skrzynek oczywiście. Dajmy Snowfall. O, Blazerka damy Santa. Co tu jeszcze można dać?
Nie wiem, jaką skrzynkę mogę dać, wiecie? Nie wiem, nie wiem widzowie, nie wiem. Dam to dwa razy. Underdog, cztery osoby, lecimy. Albo Polo odda potężnie, albo nie odda potężnie. Ja liczę na to, że odda potężnie nam. Jeżeli nie, no to po prostu się żegnamy. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Widzowie, przypominam, że też u nas możecie grać jeden na jeden z widzami. Już niedługo się pojawi film na kanale, także śledźcie, bądźcie na bieżąco. Discord, Fabryka Skinów. Niedługo fajny materiał bardzo się pojawi. Okej, na razie prowadzimy, a nie, jednak nie. Oczywiście Famas musiał w takim stanie. Okej. Jest szansa duża tutaj, aby tylko Adi tutaj nie sprosta zadaniu. Ajajajajaj. Niestety łeb w łeb z Adim, ale jest szansa. Dobra. Dobra, dobra, jest ostatnia szansa. Ostatnia szansa na to, żeby... Powiedz, że siedzi, powiedz, że siedzi. Nie, no nie siedzi, ale patrzcie, jaka ładna bitwa. trzy i pół koła, trzy i pół koła wyciągnął, wiecie z czego. dziewięćset złotych, no to bardzo ładnie. No, bardzo ładnie, tak sobie... No mocno, mocno, także widzowie co, Exchanger, jakbyście chcieli w ogóle sam przed zamienić, nie wiem, takiego Stalkera na przykład, nie wiem, na taką A W P, bo wolicie grać A W P, to możecie na Exchangerze zamienić, cashback wam wraca na konto. I co przypominam widzowie, wpłacacie z kodem xcharlie, jak wpłacacie kodzik xcharlie daje wam każda złotówka, każda złotówka, wpłacona złotóweczka daje wam jeden tickecik na konkurs na kosy. Także ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcineczku Holiday Rush, hello man, yeah!